Ja, takie są fakty, i to było bardzo potrzebne, kiedy ja byłem w liceum, a nikt mi tego nie pokazywał. I takie są. Taka, taka jest po prostu rzeczywistość tego zdawania matury. Boisz się, czy w ogóle zdasz maturę. Boisz się, czy na pewno dostaniesz minimum 30% z polskiego, z matematyki, z angielskiego i tak dalej. Boisz się, czy w ogóle zdasz. A już nieważne jakim wynikiem. Ten materiał jest właśnie kierowany dla wszystkich osób, co jakkolwiek się stresują, może jeszcze nie wiedzą, że się stresują, ale chcą po prostu tę maturę zdać. I warto pokazać takie rzeczy, których nie pokazują nauczyciele, a powinni każdemu maturzyście w tym. Kraju, Cześć, nazywam się Emilipski, a to jest kanał dla wszystkich młodych ludzi, pragnących się rozwijać w młodym wieku. Jak życie nie tylko przeżyć nie tylko o maturze, ale i o studiach, ale i o pracy ale i o zakładaniu własnego biznesu i to jest trochę przykład mojego życia, gdzie pracowałem na, na etacie w Korpo, studiując no. dziennie, jednocześnie zakładając własną firmę i organizując to, no i łącząc z tym kanałem. Także, moi drodzy, dzieje się tutaj bardzo dużo. To jest tematyka, która pewnie Cię interesuje, dlatego jesteś na tym kanale. W poprzednim filmie, w naszym tym cyklu maturalnym do czerwca rozmawialiśmy sobie już o tym, jak nie dostaniesz się na studiach. To jest inny scenariusz. Będziemy w następnym podcaście, a nie filmie, poruszać studia dzienne versus zaoczne, więc, więc to będzie bardzo fajna rzecz. Dziś to zdanie przysłowiowe matury. Moi drodzy, coraz gorzej. Ta matura idzie i zacznijmy sobie od tego faktu, który jest no niepodważalny tak naprawdę, zobaczcie sobie teraz statystyki zebrane, specjalnie znalazłem takie by pokazać wam troszkę trend, pokazać wam, zadać wam pewne pytania z czego to wynika, zobaczcie 74,5% z danych, w zeszłym roku, 74, jeszcze w poprzednim, wcześniej, w rocznikach, które tak naprawdę, można powiedzieć, tyczyły się mnie, to było już około 80%, więc co poszło nie tak, no i no było dobrze, no i było dobrze, jak ten popularny mem z filmu, chyba to było w killerach, iż było dobrze, teraz co jest niedobrze, moi drodzy, no... Edukacja zdalna, czy tutaj nam wychodzi? Możliwe, że tak, zobaczycie zaraz screeny, statystyki i tak dalej, z czego to wszystko wydaje mi się wynika, ale zobaczymy, no co Wy o tym powiecie. No i przede wszystkim to jest informacja najważniejsza w tym momencie dla osób, które się trochę nie stresują, a jednak to oglądają. Moi drodzy, co czwarta osoba, no statystycznie nie zdaje, masz 20 osób w klasie, no to co czwarta nie zda, może paść na Ciebie. Może paść na ciebie i warto mieć też plan B, warto mieć przede wszystkim plan A, co dalej po tej maturze. No po to jest ten kanał, tak czy tak. Widzicie, że jest to, jest to dosyć no, pokaźna liczba, duża różnica względem tego, co było teraz, więc nie chcę straszyć na samym początku, ale uświadomić, że jest to naprawdę ważny temat, żeby strategicznie podejść do tej matury, a nie tylko metodycznie czy naukowo, bo na tym kanale my to nie mówimy. Ma być sprytnie, biznes to czas, czas to pieniądz. Czas to wspomnienia kreowane, więc lepiej czasami wyjść na, na browarka na ognisko, niż się się uczyć, moi drodzy. Co to nam teraz yy, pokazuje? Pokazuje nam to, że musimy się zagłębić, z czego ludzie nie zdają, moi drodzy. I o tym, dlaczego zdacie, tak czy tak, oglądając ten kanał, to będzie w dalszej części filmu. Zobaczcie. Język polski, procent niezdanych matur to jest 7 w poprzednim roku, 8 w jeszcze poprzednim wcześniej to było 5 3 2 i tak naprawdę no nieznacznie nieznacznie w moich rocznikach tak naprawdę 2 tylko procent osób nie zdawało z języka polskiego a w poprzednim materiale właśnie w poprzednim filmie z cyklu naszego tego maturalnego i tych śmiesznych miniatur to jest to było dużo informacji że wy się boicie polskiego moi drodzy to powinno was uspokoić że do polskiego powinniście podejść w ogóle nie przygotowując się praktycznie. Co to znaczy? To znaczy, że wystarczy Wam film, który nagramy sobie pewnie dookoła 1 maja, jakoś przed majóweczką, o tym, jak zdać motorę bez lektur. Rozpracujemy tam wszystko, tak byście idealnie mieli tyle punktów, ile trzeba, bo no Eureka póki co trzeba zdać tylko rozprawką, a niczym więcej. Nie uczyć się tam nie wiadomo czego. Ja rozumiem, że historię Polski trzeba znać, i naszego języka i tak dalej. No ale bądźmy poważni, bądźmy szczerzy, nie wszystkim się chce uczyć o epokach, ich pięknych twórcach i tak dalej. Ja wiem jak jest. No, żyjąc w kręgu studenckim, organizując imprezy ogólnopolskie dla studentów, a lówka, dobra reklama. To, to jednak wiem jak wiem, jaka jest, jaka jakie jak są jak realia, nie jaka jest hmm, rzeczywistość nauczycieli w szkołach. Moi drodzy, co to znowu powoduje idąc sobie dalej? To znaczy, że sorry, ale spójrzmy sobie na wynik matur z matematyki. Ja wiem, że wy wszyscy mocni z matmy, ale. Wynik procent niezdanych 21. Poprzedni rok? 21. Moi drodzy, katastrofa! Co piąta osoba, niecała, cała co piąta, nazwijmy to, nie zdaje z matmy. Więc co już teraz, już wszystko twój plan? Matmę masz siekać te arkusze bez zająknięcia, nie na 30%, a na 40%, żeby być pewna, żeby nie znaleźć się w tych pechowców Brianów, którzy muszą opisać poprawę, o której zaraz, lub po prostu nie za do tej matury całkowicie. Bez sens. Skupcie się na matmie. Ktoś mówi, ale ja nie wiem, ja tu lekturki klepie. No lekturki, uwierzcie mi, od kilku lat, trzech czy czterech. Cztery chyba. Matko, ale czas leci. Ludzie jednak są na tym kanale, znają bez żadnych lektur. Działa, działa, działać będzie. Teraz, jeżeli znajdę, to pokażę nawet screena, że egzaminatorka potwierdziła, że jednak. No mam rację, mam rację, moi drodzy, bo ja nie lubię barwić tutaj na zielono trawy, jak niektórzy. niektórzy mi przyrównują do kołczów. No nie, moi drodzy. Jest tak, takie są fakty i tyle. I to jest, to jest według mnie, wartość na YouTube. No i tyle, po prostu. Tak trzeba mówić. Następny rok, 14, 17, 14, to się wahało. Tak czy tak, dwukrotnie, zawsze dwukrotnie minimum mm, więcej osób nie zdawało z matmy niż z polskiego. Musi być przygotowana, przygotowany na język polski, a nie na e, język, na język, język, na matematykę niż na język polski. Moi drodzy, no i teraz uspokójmy się. Matematyka i Polski. Dwie najwa najważniejsze rzeczy: angielski jest to, jest to nieznaczny, nie procent tak jak z polskiego. No i teraz patrzcie, taka, taka mała dygresja, taka mała, taki mały pokaz tego, że wszyscy nauczyciele są źli, że egzaminatorzy dlaczego w ogóle zdacie właśnie tę maturę, że są źli i tak dalej, moi drodzy. Nauczyciele są dlatego źli, bo niestety praktykują taką zasadę i wydawnictwa również, że robią matury próbne, trudniejsze niż to jaki będzie Twój wynik na maturze, uświadom sobie to. Uświadom to sobie, że jest Nie, to było inaczej Jestem Bogiem Uświadom to sobie No, także taka dygresja off-top Ale no, naprawdę Uświadomcie sobie, że jesteście Jesteś Bogiem I znasz tę maturę nie, to nie są puste tam slogany Tylko screen, moi drodzy Rok 2020 To jest akurat sytuacja wyjątkowa Ludzie mieli przekłożoną maturę ale zobaczcie, co pokazuje ten rozkład. Rozkład statystyczny, rozkład, który jest totalną anomalią czegoś, co nazywamy e, statystyką. Drodzy, przybliżmy, tak? Widzicie już, jaki tam jest procent? Na 30 skacze nagle jak diabli 29% nie ma praktycznie nikt no to wynika z bardzo prostej przyczyny yy, sprawdzania tych prac i ewentualnie dostosowania punktacji tak czy tak no zobaczcie 27 26 24 nagle wszyscy mają 30% z języka polskiego co to pokazuje idźmy sobie dalej ktoś by powiedział to był rok wyjątkowy ludzie naciągali tak tylko w tym roku naciągali egzaminatorzy ludziom. Mój drodzy, język polski to jest lanie wody. Z ze mną na kanale z języka polskiego nie zginiesz. Moi drodzy, ja przytaczałem na ustnym, żadnej lektury nie przytoczyłem. Egzaminatorzy pytali mnie o lektury. Ja umiałem tak to zrobić, i wam, was tego nauczę oczywiście, że nie powiedziałem, ja nie umiem lektury, ale tak wymanewrowałem, tak długo gadałem, że zdałem na 97 czy 98%. Jednego punktami do setki zabrakło z części ustnej. To o czym my tu mówimy, o jakiej nauce i jakiej lekturach. 20-21, wynik jednoznaczny. Znowu ten rozkład jest anomalią, całkowitą anomalią, o której niestety prawdopodobnie wszyscy będą się uczyć się na studiach. Tragiczny przedmiot dla niektórych do zdania. No, i moi drodzy, 30%. 30%, magiczne 30%, gdzie nienaturalnie następuje wzrost, co, co tego, tego się nie pokazuje w szkołach, tego się nie mówi, tego polonizmu uciekają. Od tego ja serdecznie pozdrawiam, bo wiem, że w wielu szkołach, w wielu liceach, technikach jestem puszczany na lekcjach, i to wysyłajcie mi screeny na, na Instagramie, zawsze mogę dodać na, na Story. Emil Lipski Swoją drogą, moi drodzy, jutro live o godzinie 20.00, czwartek, to jest 21. spojrzałem, kwietnia 20. wszyscy maturzyści i studenci z mojego kanału będziemy sobie rozmawiać o tej przyszłości waszej, co was czeka na maturze i co was czeka na studiach, także tych live'ów będziemy organizować bardzo dużo, ale jutro jest jeden z ważniejszych, także no, kto nie follow'uje, to, to nie tylko przegapisz tego live'a, ale i przegapisz innego. Tak się zachęca ludzi do follow'owania, a nie tam, wiesz, a nie tam nie wiadomo czym. No i widzicie, wyjaśniliśmy to, jeżeli chodzi o język polski, że masz, no sorry, powiem kolokwialnie, troszkę to olać. Matmo się skup, masz to, trzaskać, czy kuciągi. Wszystko ma być. I odsyłam tu oczywiście do, do filmiku, który nagrałem o matematyce już dawno i ma tam nie wiem, ze 100-200 tysięcy wyświetleń, który jak najbardziej jest do tej pory aktualny. Co ciekawe, co ciekawe, mamy podobną anomalię również, jeżeli chodzi o matematykę, ktoś by powiedział, jak mogą mi naciągnąć w przedmiocie, w którym nie da się naciągać. Nie wiem jak to działa, nie wiem jak to funkcjonuje, ale zobaczcie, że od lat jest również taki, taki mały paradoks rozkładu, że ludzie zawsze w okolicach 30% nawet z matematyki, rok pójdźmy sobie, żebyśmy nie byli głosowni, rok 19. Zobaczcie, około 30% nagle skacze. Rok 2020-30 nagle skacze. Rok 2021-30 nagle skacze. I to jest odpowiedź na pytanie na tych wszystkich grupkach maturalnych, swoją drogo. Nasza grupka jest najlepsza, bo tam jest materiał już z kilku lat. Niesamowitego, rzuconego za free, nie żadne grupki, nie żadne coś. Chodzi o naszą grupę, link w opisie, i jesteś i po prostu i sobie robisz, i to Cię zależy, czy jesteś silnie śmierdzącym i coś tam przerobisz, czy zadasz pytanie, czy wyślesz zadanie i tam ludzie Ci pomogą. O to w tym wszystkim chodzi. I sama też będziesz sam pomagał i się najlepiej do tej materii przygotowujesz. Od kilku lat ten sam sprawdzony schemat i działa, ludzie zdają. Moi drodzy, Mówię też o tym, żeby żeby tylko odpowiedzieć właśnie na to pytanie, czy mi podciągną, bo tak podciągnął ci, że ci tego nauczyciel nie powie, żaden egzaminator ci tego nie powie, tak będzie, moi drodzy. Oczywiście to jest kwestia szczęścia. Oczywiście to jest kwestia tego, jak napiszesz rozprawkę, czy można podciągnąć, czy nie, czy, czy zrobisz taki, czy nie inny błąd. Zadanie otwartym, zmatmy, żeby można było podciągnąć, no bo sorry w ABCD to to nikt ci nie przekreśli i nie postawi czegoś nowego. Niemniej. Takie są realia, takie są fakty i to było bardzo potrzebne, kiedy ja byłem w liceum, a nikt mi tego nie pokazywał. I takie są, taka, taka jest po prostu rzeczywistość tego zdawania matury. Moi drodzy, nauczyciele, dlaczego też zdasz maturę? Bo nauczyciele e, cię błędnie też oszukują. E, matury próbne to jest jedno, ale nauczyciele sprawdzają ci źle rozprawki, moi drodzy, absolutnie, ja miałem tak sprawdzane rozprawki, że, e, że praktycznie bym nie zdawał tej matury. No, i okazało się, że nie musiałem w ogóle pisać żadnych rozprawek w szkole, bo mi się nie chciało. Ludzie udawali od nas tam po 20 motywów romantycznych i tak dalej. Ja wtedy właśnie myślałem, jak, jak co mam zrobić i ile pieniędzy będę im potrzebne, żeby założyć swoją firmę. Potem się okazało, że pomimo informatyki jest to, jest to marka odzieżowa, szyję moja mama, no to nieważne, to pewnie osób, osoby, które mnie znają i śledzą na Instagramie, to wiedzą. no. Pierwsza firma w Polsce, która szyje w garażu Domowe, domowe odzież i streetwear Także no, zobaczcie, że to jest ważny pomysł Pomysł również na zdanie tej matury Pomysł do tego, jak do tego podejść Do tego, że każdy od nas dostał jedynkę Z naszej tutaj paczki Kilku osób wyrachowanych tak naprawdę Co wiedziało już, jak zdać matury jeszcze w liceum Chwała nam za to I, i wielkie zdziwienie, Pani się dziwiła z polskiego No poznałem cię, sorko, oczywiście No teraz kilka lat później Wydaje mi się, że oprócz właśnie, tak jak zawsze mówię Wypiętych zdjęć na, na Plaży i, i, i zdjęć w, z, z AMG, to, to jednak reprezentuje też sobą coś i nawet się wypadać umiem, Olewając całkowicie ten przedmiot, jadąc na prawie niezdaniu i nieklasyfikowaniu do matury. Niesamowite, niesamowite, ale takie są również fakty, a nie na, na, na nieganie rzeczywistości, żeby filmik wyszedł fajnie. Tak po prostu było, moi drodzy. Ja w to wielką, tą głęboką filozofię życiową, na której cały czas dobrze wychodzę, wierzę i no i po to jest ten kanał. Mam nadzieję, że, że zechcesz go śledzić. Moi drodzy, co też powinniśmy tutaj wiedzieć, to to, że jak sobie zanotowałem, podejście do poprawki, moi drodzy, 17,7% w zeszłym roku. 17% ludzi mogło podejść do poprawki. Nauczyciele ci teraz powiedzą, że potem się nie dostaniesz na studia. Guzik prawda, bo są drugie nabory, są trzecie nabory, moi drodzy. Uczelnie żyją ze studentów, to jest bardzo ważne. Dostaniesz się Teraz powiedzieliśmy sobie, że i tak zdasz te matury, jeżeli coś do niej zrobisz i ci lekko ewentualnie zabraknie, i nie boisz się, jeżeli pisałeś 15% z matmy na próbnej, bo masz 46% na czy 8% czy 7% na, na właściwej maturze. Naprawdę zobaczycie, że te wyniki będą lepsze, szczególnie korzystając z tych wszystkich rad, które będą bardzo dużo do, do maja i potem szczegółowych. Tak czy tak, oglądając filmy, tak czy tak, no to zauważcie, że to jest. Bardzo ważna informacja. To jest informacja, że tylko 7-8%, nie pamiętam dokładnie, osób nie ma możliwości podejść do poprawki pod. I to jest niezwykle ważne. Dlaczego? Dlatego, moi drodzy, że można potem spróbować dostać się na gorszą uczelnię. Tu odsyłam do tego filmu, który wcześniej sobie Wspominaliśmy, co będzie, jak nie znasz, co będzie, jak pójdziesz na gorsze uczelnie. No właśnie, no teraz będzie podcast i e -E live o tym, zaoczne versus, ym, versus dzienne, czy gorsze, czy lepsze, czy wyprowadzać się do takiego miasta, czy takiego. No, tych tematów jest mnóstwo. Możecie proponować w komentarzach albo pisać o Waszych kierunkach. O, może o kierunkach, o miastach, w których chcecie, chcecie pójść, będziemy brać pod uwagę w następnych filmach. No to widzicie już, że to, o czym my sobie tutaj rozmawiamy. To jest przedstawienie rzeczywistości, a jesteś wielce nastraszona, że się nigdy nie dostaniesz na studia. Dostaniesz się. Może nie w pierwszym naborze, może nie na to uczelnię, którą chcesz, może nie ten kierunek, ale studiować będziesz. I teraz pytanie głębokie. Czy jest istotne, że nie pójdziesz na ten kierunek z nazwy, z nazwy, który sobie wybrałeś, sobie wybrałeś? Niestety nie. Niestety nie. Jest to, jest to... Nieistotne. O, niestety nie, bo nie jest to istotne, moi drodzy. Nie jest to istotne. O tym będziemy sobie już zgłębiać w podcastach, żeby nie przedłużać. Tak czy tak na studia pójdziesz, cel osiągniesz, rodzice będą zadowoleni. Ty nie możesz się martwić. Ja wiem, że to jest głupie mówić o niezdaniu matury Wiesz, z jednej, jednej podstawowej matury i mieć możliwość rozprawki, czy poprawki, nie rozprawki, ale jednak warto mieć świadomość, czego się najwięcej uczyć, do czego się przyłożyć, jaki jest plan B, i po prostu się nie załamać w trakcie, bo stres, uwierzcie mi, teraz może się ktoś nie stresuje i teraz słucha do końca, ale będzie ogromny w dniu samej.